Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax i powiem Wam szczerze, że naprawdę dużo dzieje się w świecie hack and slashy ostatnimi czasy i dla nas to jest naprawdę bardzo dobrze, a aktualny król na rynku wydaje kolejną jakby ekspansję. Legion, Path of Exile Legion. Ekspansja Legion kojarzy mi się z bardzo dobrą ekspansją do World of Warcraft i czy tym razem będzie tak dobrze jak w World of Warcraft? Sprawdźmy. Ja już sobie obejrzałem trailer, jest bardzo klimatyczny i powiem Wam szczerze, że pomimo gdzieś tam mojej w dole żołądka niechęci takiej lekkiej do PoE, jak usłyszałem niektóre dźwięki, naprawdę się lekko stęskniłem za PoE. A więc co mamy w tej ekspansji? W tej ekspansji chodzi o to, że będziemy znajdywać na mapkach monolity, Timeless Monoliths, które, jeżeli klikniemy, pojawią nam się armie. Armie, które będą zamrożone w czasie. I mamy określony czas na to, żeby wyzwolić z tego zamrożenia w czasie niektóre jednostki tej armii. Im więcej jednostek wyzwolimy, tym więcej po skończeniu się tego czasu wyzwoli się z tego czasu i będzie z nami walczyło. I oczywiście im więcej tego zrobimy, tym więcej nagród będzie. Niektóre jednostki będą miały ikonki nad głowami, które będą symbolizowały tam jakiś tam lepszy lód albo inny lód. I zabawa będzie polegała na tym, że będziemy musieli dobrze ocenić, ile i które potworki chcemy sobie ożywić, że tak powiem, z tego czasu. Na tym to mniej więcej będzie polegało. I czy to jest już tutaj? Tak, to jest już tutaj. To będą oczywiście eventy na normalnych mapkach, podczas kampanii będą się tam pojawiały te monolity i tak dalej, i tak dalej. Ale będą one dropiły, te mopki, takie coś jak splintery.
I jeżeli zbierzemy, widzicie tutaj 50 tych splinterów, dostajemy emblemat jednej z armii. Na przykład tam będzie podział na, dokładnie nie pamiętam, gdzie tutaj jest to napisane, ale na przykład będzie Karui oraz Templarzy. No i na przykład jeżeli zbierzemy 50 splinterów od Karui, tak, to stworzymy sobie ich emblemat. Te emblematy będziemy mogli wkładać do map device'a i, moi kochani, kiedy wtedy odpalimy map device'a, to zostaniemy przeniesieni na mapkę, gdzie właśnie będzie walka pomiędzy tymi dwoma legionami. I moi drodzy, nie jesteśmy, że tak powiem, zlokowani, jeżeli chodzi o ilość, czyli to nie muszą być armia na armię, to mogą być trzy armie, a może być nawet, moi kochani, pięć armii. Tak więc tak to mniej więcej będzie wyglądało, tak będzie wyglądał mniej więcej endgame. Oprócz tego tutaj zostały pokazane takie ciekawe nagrody. Są to tutaj inkubatory, tak? Tak, dokładnie tak to się nazywa. Inkubatory, którymi będziemy enchantować jakby bronie, czy tam elementy pancerza, ale chyba bronie. I moi kochani, musiałem się upewnić, czy na pewno dobrze to zrozumiałem. Te inkubatory, tymi inkubatorami będziemy enchantować sobie bronię i będzie na tej broni tak jakby quest. Na przykład tutaj, jak widzicie, jeżeli zabijemy 1000 potworów tą bronią, to wydropi nam jakieś currency, tak? I tak samo tutaj jest z kartami i z Harbinger itemem. Oprócz tego będą dropiły nam z tych mobków nowe klejnoty do wkładania w drzewko. Tutaj na razie mamy pokazane tylko jeden. Będą, jak widzicie, takie kurde, dużą taką strefę obejmują. Nie wiem, czy te, które są w grze aktualnie, takie duże strefy obejmują. I moi kochani, jedna z najważniejszych rzeczy. Animacje teleportacji, szybkiego przemieszczania się i tak dalej zostały zmienione, przebudowane i cały melee combat. Animacje będą dużo płynniejsze. Deweloperzy z GGG skupili się na tym, żeby walka melee była dużo bardziej satysfakcjonująca, żeby miała lepszy po prostu feeling, bo animacje zasysały i to dosyć ostro. Chociaż muszę przyznać, że po ograniu wielu hack and slashy ostatnimi czasy, to muszę trochę zwrócić honor i przyznać, że nie było wcale tak źle. <laughs> Nie było wcale tak źle, ale było źle. Jak na produkcję, która jest aktualnie na topie, no to te animacje były słabe. Feeling walki wręcz był bardzo słaby, przynajmniej na początku. I to odstraszało nowych graczy. No i dużo takich rzeczy właśnie typu szybkie przemieszczanie się, znaczy szybkie przemieszczanie się, jakieś takie teleporty, uniki, dodano anulowanie animacji, takie rzeczy, na które ja bardzo narzekałem. Ja to od początku czułem i widziałem, od kiedy więcej troszeczkę sobie pograłem w tą grę i strasznie na to marudziłem od samego początku prawie. Dużo ludzi mi mówiło, że po prostu, że to nie jest tak, że one są jakieś złe czy coś, tylko po prostu ja nie umiem grać i koniec. <laughs> Co oczywiście też jest prawdą w pewnym sensie, ale ja czułem jakiś taki brak i nie wiedziałem, jak to dokładnie określić. A tu proszę, pięknie, ładnie, deweloperzy też to widzą i zostało to zmienione. I powiem Wam szczerze, że grając w tej lidze pokieruję się tym razem tym, żeby wypróbować sobie melee combat w Path of Exile tym razem. Chociaż ja zawsze wolałem walkę na dystansie, nawet w hack and slashach, ale tym razem podejdę do sprawy troszeczkę inaczej i spróbujemy coś zrobić z melasów. Pierwszy raz mój w PoE to będą melasy. New Build Archetypes. Dodano coś takiego jak postawy bojowe. Postawy bojowe, które będą modyfikowały nam skille, których będziemy używali w buildzie. Na przykład, tam jest podany taki przykład, że jakiś tam mamy pozycję, powiedzmy, krwi i pozycję piasku, powiedzmy, ja to tak bardzo skrócę i wtedy na przykład dany skill, na przykład ten Whirlwind będzie Whirlwindem krwi albo Whirlwindem piasku. Inny skill znowu będzie innym skillem krwi i innym skillem piasku. Brzmi bardzo ciekawie. Oczywiście dodano nowe skille, rage skille, nowe dwa ataki, bla bla bla. No, to co zawsze w PoE zostaje dodane, Defensive and Mobility Skills, czyli lepsza responsywność, o właśnie, responsywność również tych skilli do szybkiego przemieszczania się, to mnie bardzo bolało. No i oczywiście rebalans troszeczkę potworków, szczególnie na początku gry, tych melee, żeby po prostu nadgoniły nad nowymi animacjami i nowymi właśnie systemami, tymi, które wpłynęły na walkę w melee, żeby było troszeczkę inaczej. Nowe itemy, czyli to co zawsze w PoE. No i supporter paki, moi kochani, supporter paki. Rzućmy sobie okiem na nie szybko. Wygląda na to, że Strona Path of Exile padła właśnie, moi drodzy. <laughs> Padła. Za dużo informacji było na stronie i padła. Albo może coś zresetowali, no ale niestety nie można przeglądać już nawet strony w tym momencie, tak więc <laughs> ostatnie odpalenie strony należało do mnie, do Xazaxa. Moi kochani, ta liga startuje dokładnie 7 czerwca. Tak, 7 czerwca, czyli dla mnie dosyć dobrze się składa, bo będę akurat mniej więcej kończył mój sezon w Diablo i będzie można sobie troszeczkę pograć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Do 13 startuje nowy sezon, znaczy nowy sezon. Pierwszy akt w Wolcenie, to też trzeba będzie rzucić okiem. Ale naprawdę bardzo fajny okres, no bo akurat tutaj płynnie przyjdziemy z Diablo do PoE i się będziemy, mam nadzieję, dobrze bawić. W lidze oczywiście wystartuję i bardzo bym Was prosił o jedną rzecz. Polećcie mi, bo wiem o tym, że ogląda mnie bardzo dużo ludzi, którzy grają w PoE i ogarniają na pewno dużo, dużo bardziej niż ja. Buildzik jakiś, mele taki, mele, ale żeby miał w sobie jakiś, nie wiem jak to określić, dupne AOE, chociaż przecież w PoE wszystko jest dupne AOE tak naprawdę. Nie wiem, w każdym razie liczę na waszą kreatywność. Chodzi mi głównie o build, który będzie dla nooba, będzie tani, startowy i tak dalej. Tymczasem ja się z wami żegnam. Ta liga zapowiada się dla mnie osobiście dużo lepiej niż poprzednia. Poprzednia jakoś mnie super mega nie zajarała. Ta już wygląda naprawdę ciekawie. Nie zdaje się być jakaś super przekombinowana, a dodaje fajny, ciekawy element. To by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Wbijcie na Discorda mojego. Link macie w opisie. Tam możecie się podzielić swoim zdaniem. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. I widzimy się w następnym filmie. Do następnego. Pa, pa.